Ta historia, choć niewielka i krótka, będzie wesolutka. Gwarantuję, kochani widzowie, że nie zaśniecie w połowie. Zaczynamy.
Mikołaju, to tegoroczne listy.
Ho, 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 jak dużo!
Kochany Mikołaju, nazywam się Zuzka i mam 8 lat. W tym roku byłam grzeczna. Dobrze się uczyłam i pomagałam innym. Wiem, że razem z elfami macie dużo pracy. Marzę o lalce, ale jeszcze bardziej o tym, żeby kiedyś zostać elfem i być twoim pomocnikiem. Wierzę w to, że marzenia się spełniają. Pozdrowienia, Zuzka. Elfy, a wy o czym marzycie?
Ja marzę o wielkim pączku.
Ja marzę, żeby przespać całą zimę.
Ja marzę o tym, żeby przejechać się saniami świętego Mikołaja.
Mikołaju, Mikołaju, czy dasz nam szansę i poświęcisz 4 kwadranse?
Na podróż dookoła Niska, żeby zobaczyć to miasteczko z bliska.
Nie będziemy, Mikołaju, ci przeszkadzać, tylko z prezentami pomagać.
Prosimy.
Elfy, elfy, co ja z wami mam? Ale pewnie i tak was nie powstrzymam. Każdy choć jeden raz chciałby poczuć sani gaz, więc zabieram was ze sobą do Nisko. Tylko uwaga, żeby nie zobaczyli was ludzisko, bo pryśnie magia i na ziemi zapanuje nostalgia. A tego przecież nie chcemy, bo na święta wszyscy się radujemy.
Hurra! Hurra!
I to jest właśnie nasze piękne Nisko.
Wow!
A tu nasza piękna gmina!
Wow!
A jednak marzenia się spełniają.
Tak, marzenia się spełniają. Od dzisiaj jesteś z nami elfem.
Wystąpiły promyki!